Aniu, właśnie w związku z tym, że ty tak dużo wyjeżdżasz, ty w ogóle kontrolujesz, co się dzieje u twojego męża, wiesz, w jakie projekty wchodzi?
Mój mąż? Tak, oczywiście. Właśnie był launch Brotherhood United, czyli jego firmy, jego w sumie, nie chcę za dużo opowiadać, ale on stworzył taką mini kolekcję, nawet nie kolekcja, to są pojedyncze zubuny, czyli takie płaszcze, które są wzorowane na etnicznych, dawnych strojach właśnie noszonych w Serbii. Są to niesamowite płaszcze, ręcznie robione. To jest taki hołd ku tradycji serbskiej. Przepiękne rzeczy.
Ale to jest tak, że on dzwoni do ciebie z drugiego końca świata i się radzi, żebyś mu w jakiś sposób podpowiedziała?
Tak, oczywiście, czasem tak, ale ja próbuję za dużo mu nie radzić, żeby... Bo ja mam tak, że jak zaczynam pracować nad jakimś projektem, to bardzo szybko się angażuję na całego. Więc powiedziałam mu, żeby mi małe rzeczy mówił. Jeżeli potrzebuję pomocy, to mu pomogę, ale żeby jednak trzymał to dla siebie, bo widzę, żeby mogła to bardzo szybko przejąć, zawładnąć. Rozmawiam, oczywiście, że rozmawiam z Saszą, może nie codziennie, ale co drugi dzień na pewno tak.